Śpiewajcie Alleluja, Pan nadchodzi. Śpiewajcie Alleluja, Pan jest blisko. Śpiewajcie Alleluja, oto dzień naszego zbawienia. Podnieś głowę swą, mój Kościele, podnieś głowę swą ku górze. Czcijcie mnie w prawdzie i w duchu, bo nadchodzę. Wielbij mnie, moja oblubienico, z czystym sercem stań, bo moja miłość oczyszcza i kto mnie miłuje, porzuca grzech. Uświęca się, aby duch, dusza i ciało wszystko było święte i czyste, jak ja jestem. Śpiewajcie i radujcie się. Wierny mi zamieszka ze mną. Nabierzcie oliwy do swych lamp, umocnijcie się, bądźcie pełni ducha i wiary, zapłońcie dla mnie. Bądźcie światłem, które nie gaśnie, żywymi pośród martwych, uważni pośród śpiących. Znam wasze serca i znam wasze imiona. A czy ty wiesz, co masz w swoim sercu? Masz imię, ale czy jesteś pewny, że masz życie? Przygotuj się ty, który żyjesz, i ty, który zwlekasz, zanim zamknę drzwi swej łaski. Śpiewajcie i radujcie się, bo przybliża się odkupienie dla tych, co strzegli, by chodzić drogą prawdy, którą jestem, gdyż nie każdy, kto do mnie mówi, Panie, mnie zna. Ja wtedy odpowiem, Ciebie nie znam. Kto się jeszcze waha, niech przyjdzie do mnie i się ratuje. Błogosławieni bądźcie, kto wytrwał do końca i kto uwierzył prawdzie i we mnie uwierzył, aby mieć żywot wieczny. Śpiewajcie Alleluja, oto nadchodzi nasz Pan. Amen.